Październik był bardzo udanym miesiącem dla złotego, a jednocześnie bardzo nieudanym dla amerykańskiego dolara, który w tym roku radził sobie naprawdę dobrze, no ale jednak właśnie w październiku tracił wobec większości walut. Powstaje zatem pytanie, czy to już kres dominacji amerykańskiej waluty, która kilka ostatnich lat naprawdę miała bardzo, bardzo udanych. Patrząc z takiej dłuższej perspektywy, dolar pozostaje walutą bardzo przewartościowaną. Wystarczy odnieść to do złotego, gdzie pomimo tego dobrego października dla naszej waluty, cały czas za dolara płacimy powyżej trzech złotych i osiemdziesiąt groszy. Jeśli prześledzimy sobie historię notowań pary dolar-złoty, no to mm, te poziomy w okolicach czterech to były właśnie takie okresy mocnego dolara, a przecież po drugiej, po drugiej stronie był dolar kosztujący nawet niewiele powyżej dwóch złotych. Więc choćby z perspektywy złotego widać, że dolar jest cały czas bardzo, bardzo mocny, ale jest tak również z perspektywy większości innych walut. Dolar po prostu jest drogi. Co więcej, patrząc historycznie, takie okresy no, przewartościowania amerykańskiej waluty, który to okres trwa już od dwa tysiące szesnastego roku, zwykle nie trwały aż tak długo, więc również z tej perspektywy można powiedzieć, że no, dolar zasługuje już na pewnego rodzaju odpoczynek, czyli innymi słowy zasługuje na trochę większą i bardziej systematyczną przecenę. Więc patrząc w nieco dłuższym terminie, jestem zdania takiego, że dolar będzie tracić na wartości i jest to istotne dla choćby inwestorów, którzy lokują część kapitału poza granicą, na przykład w coraz bardziej popularne ostatnio złoto czy srebro. Należy brać pod uwagę ten fakt, że w momencie, gdy dolar będzie tracić na wartości, to, ta, to, to po przeliczeniu ceny w dolarach na złote, no, będziemy musieli ten czynnik kursowy również uwzględniać. W krótkim okresie warto jednak pamiętać o tym, że na rynku na razie trudno znaleźć taką dobrą alternatywę dla amerykańskiej waluty. Pomimo tego, że Fed obniżył stopy procentowe w tym roku trzykrotnie, nadal te stopy w dolarach są najwyższe spośród głównych walut. W niektórych przypadkach pozostają od dłuższego czasu ujemne i niewiele wskazuje na to, aby ten fakt miał się zmienić. Na niektórych rynkach wschodzących te stopy procentowe są wyższe, ale tutaj inwestorzy przynoszą większy kapitał tylko wtedy, kiedy mają pewność, że koniunktura gospodarcza będzie dobra i te rynki będą się szybko rozwijać. Natomiast w tym roku no, zaobserwowaliśmy jak na razie spore pogorszenie koniunktury i nie ma jeszcze sygnałów, które mogłyby sugerować, że ten wzrost gospodarczy na rynkach wschodzących istotnie e, przyspieszy. Dlatego na ten moment zakładam, że w krótkim okresie czeka nas sporo zmienności, sporo takiego, takiego, takich szarpanych ruchów na dolarze. Jakkolwiek w trochę dłuższym horyzoncie będzie on tracił na wartości, to nie podda się bez walki.